Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto, a był tam pewien człowiek imieniem Zacheusz, zwierzchnik celników i bardzo bogaty. Chciał on koniecznie zobaczyć Jezusa, kto to jest, ale nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć. Tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zeszedł więc pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy widząc to szemrali, do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogo w czym skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama, albowiem Syn Człowieczy przyszedł szukać i zbawić to, co zginęło. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Codziennie w południe pewien młodzieniec w niebieskich dżinsach i papierową torebką z kanapkami zjawiał się przy drzwiach kościoła i po minucie odchodził. Zaciekawiony proboszcz kiedyś zapytał go, co znaczą te jego krótkie wizyty. Chłopak odpowiedział, że przychodzi się pomodlić. Mówi tylko: Jezu, przyszedł Janek. I moi drodzy, Janek, podobnie jak Zacheusz w dzisiejszej Ewangelii, koniecznie chciał zobaczyć Jezusa. I kilka dni później chłopak został przewieziony do szpitala z bardzo skomplikowanymi złamaniami. Miał wypadek w pracy. Po kilku dniach jego pokój stał się jednak miejscem spotkań pacjentów i młodsi i starsi spotykali się przy jego łóżku, a on miał uśmiech i słowo otuchy dla każdego. Przyszedł do niego również i wspomniany proboszcz i zapytał, skąd ma tyle wewnętrznej siły. To dzięki komuś, kto przychodzi mnie odwiedzić w południe, powiedział młody człowiek. Przychodzi tu codziennie, staje w drzwiach i mówi: Janku, to ja Jezus, i odchodzi. Moi drodzy, Jezus na poważne traktuje każdego z nas. Wsłuchuje się w pragnienia naszych serc i słucha tego, co do Niego mówimy w modlitwie.
Gdy podejmujemy tą codzienną modlitwę, to tak jakbyśmy mówili Mu, że jesteśmy tutaj i liczymy na Jego pomoc w naszym codziennym życiu. A jeśli zapraszamy Jezusa do naszych serc, to On rzeczywiście przychodzi i On nigdy nas nie zostawi, ale nas prowadzi ku wiecznemu zbawieniu. Moi drodzy, historia Zacheusza i doświadczenie naszego życia wiarą podpowiadają nam, że spotkanie Jezusa wymaga też od nas pewnego wysiłku, jak te ewangeliczne wspinanie się na drzewo u Zacheusza. Codzienność może nas nieraz przygniatać. Możemy odczuwać nawet brak zapału w modlitwie, rozbieganie myśli na Eucharystii, może rodzinne, zawodowe problemy nas całkowicie pochłaniają. Wiemy jednak, że warto podejmować ten wysiłek modlitwy, wysiłek wyjścia ku Chrystusowi, bo wówczas jest nam w życiu jakoś łatwiej znosić te trudy życiowe, bo wiemy, że przy nas jest Bóg, który nas ciągle wspiera, prowadzi, który nas nigdy nie zostawi. I ten podejmowany wysiłek w naszym życiu duchowym, w życiu modlitwy, w podążaniu za Jezusem przynosi owoce, choć nie widać ich od razu i jesteśmy nieraz narażeni na zniechęcenie, to jednak gdy popatrzymy na rozwój naszej wiary w dłuższej perspektywie, to dostrzeżemy, że im bliżej jesteśmy Jezusa, tym w naszym sercu jest więcej pokoju, tym też więcej dobroci, życzliwości dla siebie, dla ludzi, których mamy obok siebie, bo przebywanie z Bogiem żywym na modlitwie wewnętrznie nas przemienia, umacnia, kieruje ku dobremu. To właśnie owoc spotkania z żywym Jezusem na modlitwie i w sakramentach rodzi w sercu człowieka pragnienie, że chce być lepszym, chce wyjść ze spotkania z Chrystusem jako lepszy człowiek. I to pragnienie zrodziło się także w sercu Zacheusza, bohatera dzisiejszej Ewangelii. Zauważmy, że zanim jego serce zostało przemienione, to wcześniej Jezus zauważa Zacheusza i zwraca się do niego po imieniu, tak jakby go już dobrze wcześniej znał. Jakby wchodząc do Jerycha, zmierzał właśnie do niego i chciał go osobiście spotkać.
Zacheusz wcale nie musiał pewnie wspinać się na to drzewo, ale ten wysiłek, który podjął, był potrzebny. Ten, którego chciał chociaż na chwilę zobaczyć, mówi mu teraz jak do przyjaciela, że dzisiaj chce u niego w domu się zatrzymać. I okazuje się, że Jezus też czuje potrzebę spotkania z Zacheuszem, bo wie, że to spotkanie Zacheusza przemieni. Nie dziwi więc ten wybuch radości i gwałtowna reakcja Zacheusza. Jezus nie tylko, że go zauważa, rozmawia z nim, mówi mu po imieniu, ale chce jeszcze iść do jego domu w gościnę. Jakże to wielkie było dla niego wyróżnienie. Ktoś chce się z nim spotkać nie dlatego, że pełni ważną funkcję, nie dlatego, że ma pieniądze, nie dlatego, że wszedł na drzewo, ale po to po prostu i dlatego, że jest jako człowiek na drodze i spotkał Jezusa, że miłość Boża dostrzegła właśnie Jego, że ten Jego podjęty trud przez Zacheusza, aby zobaczyć Jezusa, nawet jeśli był on podyktowany z ciekawości, okazał się taką furtką do spotkania z żywym Bogiem, a resztą już pokierował ten, który patrzy w serce człowieka zawsze z miłością i szuka w tym sercu dobra. Moi drodzy, tak jak Zacheusz, potrzebujemy usłyszeć słowa: zejdź prędko, bo ja potrzebuję dzisiaj zatrzymać się w Twoim sercu. Potrzebuję zatrzymać się w Twoim domu. Potrzebna mi jest wspólnota z Tobą. I Jezus wychodzi właśnie ku człowiekowi i tworzy z nim nie tylko wspólnotę stołu, rozmowy, ale przede wszystkim wspólnotę obecności, która przemienia, która wlewa nawet w najbardziej pogubione serca nadzieję, że jeszcze może być dobrze, że jeszcze może być lepiej, że teraz jest ten czas rozpoczęcia może nowego etapu, już świadomego podążania za Chrystusem jako przewodnikiem, jako Panem naszego życia. Ale moi drodzy, najpierw musimy usłyszeć te słowa od Boga, a On nieustannie mówi do nas, że chce przyjść do naszego życia, do naszego serca, że chce też zagościć w naszych rodzinach. I do każdego z nas Chrystus zwraca się po imieniu. On nas najlepiej zna, zna historię naszego życia, wie, jakie to życie było, ale też wie, jakie to życie może być dzięki współpracy z Jego łaską.
I w Komunii Świętej to właśnie Jezus żywy przyjdzie do nas, aby zatrzymać się w naszym życiu. I każdy z nas, myślę, że chce spotkać i spotykać Boga na drogach swojej codzienności. Myślę, że mamy to pragnienie. Już trochę znamy Jezusa z Ewangelii, życia sakramentalnego, ale myślę, że pragniemy jeszcze głębszego zrozumienia i z Nim zjednoczenia. Stąd też nasza obecność na niedzielnej Eucharystii, ta nasza codzienna modlitwa, słuchanie Słowa Bożego, przyjmowanie sakramentów. I moi drodzy, spotykając Jezusa, Zacheusz doświadczył wewnętrznej przemiany. Jego życie nabrało dla niego nowego znaczenia. Podobnie i my, jeśli podejmiemy ten trud poszukiwania Jezusa, to ufamy, że i nasz wysiłek duchowy, wysiłek modlitwy, wysiłek prowadzenia dobrego życia zostanie nagrodzony przez Pana Boga i Bóg zechce zamieszkać w naszych sercach, a spotkanie z Bogiem w modlitwie, na Eucharystii, w sakramentach będzie nas wewnętrznie przemieniało ku lepszemu życiu w łączności z Bogiem. Bo dziś Jezus chce przyjść do naszych serc i powiedzieć, że dziś zbawienie stało się udziałem naszego domu, naszego serca. Amen.